Znany z cudownych uzdrowień mistrz bioenergoterapii Ireneusz Stobiecki to ostatnia nadzieja chorych. Jego księgi uzdrowień to setki cudów. Pani Krystyna zachorowała na złośliwego raka narządów rodnych. Największym nieszczęściem było to, że była wówczas w ciąży. A lekarze orzekli, aby ratować jej życie, należy koniecznie usunąć macicę. Oznaczało to zabić dziecko, na które wraz ze swoim mężem oczekiwała. To mąż postanowił ją i dziecko ratować u uzdrowiciela. A jak to wszystko się zakończyło? Posłuchajmy.
Okazuje się, że ja mam raka, z którym i, i po prostu mam umierać. Tego raka mam, tego raka muszę usunąć. A niektóre koleżanki to, a ile ci dali, jak długo będziesz żyła jeszcze i tak dalej, i tak dalej. Najgorsze było to, że kładłam się spać i zanim położyłam się do spania, myślałam, czy się obudzę i zobaczę jeszcze mojego męża, nie? To było najgorsze. Tylko były nerwy i budzenie się i patrzenie się faktycznie jestem, czy mnie nie ma. A zwłaszcza jak w tym czasie, jak to się okazało, to miałam bardzo dużo znajomych, którzy właśnie na raka poumierali, młodzi ludzie. I tak właśnie sobie myślę, on dzisiaj, ona wczoraj, kto następny, ja nie. I takie ciągle to było takie nerwy, taki po prostu no, nie da się tego powiedzieć, co to się przeszło. To człowiek, który tego nie przeszedł, nie da powiedzieć rady. I po prostu i czasami myślałam, żeby coś zrobić, żeby ten mąż mnie zostawił, żeby odeszł ode mnie, albo żeby mnie nie znienawidział, albo żeby mu było łatwiej, jak umrę. Takie po prostu takie głupie myśli nachodziły człowieka ciągle. Ta lekarka naciskała i wszystko robiła, żeby ja usunęłam tą macicę, usunęłam te jajniki i wszystko, nie? Także wiadomo, że jakbym to zrobiła, co ze mnie, nic by nie było. Ani ciąży, ani dzieci, ani nawet kobietą nie by, byłam i, i tyle by było ze mnie. Powiedziano mi o panu Ireneuszowi Sobieckiemu, do którego przyszłam. I byłam tutaj na, u pana Ireneusza Sobieckiego, byłam trzy, trzy razy. Po trzech, po trzech tych spotkaniach zrobiłam na drugi, zrobiłam następne badanie z kolei, to było, nie wiem, dwudzieste albo dwudzieste piąte i okazało się, że, że ten rak zniknął. Jak poszłam do kliniki z powrotem, potwierdziłam, zrobiłam pap smear, zrobiłam te wszystkie badania. Oczywiście moja lekarka nie była zadowolona, była bardzo zła, można powiedzieć, widząc po jej minie, zwłaszcza jak powiedziałam, co było robione, jak było robione. I po prostu jak pokazałam wizytówkę z pana Ireneusza Sobieckiego. Także zaskoczenie ogromne.
Po prostu wszyscy no, patrzyli na mnie, mówi tak, what happened, no co się stało, nie? Ja mówię, że ja dalej mówiłam, że po prostu chodziłam do pana Ireneusza Sobieckiego, który jest na Miłokach, który po prostu słyszałam dużo ludzi, co mówiło o panu Ireneuszowi, jak, jak leczy, jak może pomóc i po prostu i oni tak patrzyli na mnie tak zdziwieni, nie? Nie, nie dowierzali, że akurat tak coś jest i coś takiego może być, nie? Ale oni swoje, a ja swoje. Ja po prostu postawiłam to, co, to, co my myśleli. I mąż tak samo mówi, jak co, to ja tam pójdę i potwierdzę, że chodziłaś do pana Ireneusza Sobieckiego, że po prostu on pomógł. Ja nie zgodziłam się na tę operację, dlatego że mo-, mój mąż powiedział, że nie zgadzamy się na tę operację, żadnej operacji nie będzie. Mówi, pierwsze idź jeszcze do pana Ireneusza Sobieckiego, zrobię ci appointment, właśnie mąż zrobił appointment. On mnie tutaj przywiózł i mówi tak, że jeżeli tam nic nie pomogą i powiedzą, że naprawdę jest zły stan i trzeba to zrobić, w ten czas się zgodzimy, pójdziemy i zrobimy, bo nie ma wyjścia, wiadomo, trzeba ratować się jak można, ale jeżeli ja przyszłam, wychodzę do samochodu roztrzęsiona i mówię, kochanie, nie mam raka. Więc to było, dla nas to było, no, to była radość, to było coś takiego jak, nie wiem, nie da się powiedzieć tego, co to było dla nas. No a lekarze jak lekarze, no, nawet moja koleżanka, która pracowała a, w tej klinice właśnie, co ona mi poradziła tej doktorce, to tak samo była zaskoczona i też widziałam, że zareagowała bardzo dziwnie, jak jej powiedziałam, że jak jej pokazałam właśnie wyniki, bo ona zawsze dzwoniła do mnie, mówiła mi, że wyniki przyszły i złe, nie? Tym razem zadzwoniła, mówi, no nie wiem, co się stało, nie? Mówi, wyniki wyszły dobrze. No więc ja mówię to samo od początku, że chodziłam do pana Ireneusza Sobieckiego, który mi pomógł, który mnie leczył w ten sposób, a ona, a nie wierzę takie bzdury. Ja mówię, to ty nie wierzysz, to nie wierzysz. Ja wierzę i wiem, że tak. Bo jeden jedno, nie brałam żadnych tabletek, nie brałam żadnego niczego, a tu momentalnie nie ma nic, nie? A dzięki panu Sobieckiemu y, mogłam zachować swoje narządy rodne i zostać kobietą i ponownie urodzić dla mojego męża jedno, drugie i, i jak Bóg da, to trzecie dziecko. Także jestem wdzięczna te... Jestem wdzięczna za to wszystko panu Ireneuszowi Sobieckiemu.
Ku zdziwieniu lekarzy chora powróciła do zdrowia. Jak potoczyłyby się dalsze losy pani Krystyny, gdyby na swojej drodze nie spotkała uzdrowiciela? Czy powróciłaby do zdrowia? Czy dziś byłaby wśród nas? Na te pytania już nikt nie odpowie, ale jedno jest pewne: po spotkaniach z uzdrowicielem nie tylko znikł rak. Uchronił on chorą od amputacji narządów rodnych, dzięki czemu dziś jest matką dwojga dzieci. Dziewczynka i chłopiec swoją obecność na tym świecie zawdzięczają niezwykłej intuicji rodziców, no i przede wszystkim uzdrowicielowi.
Osoby zainteresowane spotkaniem z dyplomowanym mistrzem bioenergoterapii Ireneuszem Stobieckim mogą zamówić wizytę, dzwoniąc pod numer siedem siedem trzy kierunkowy dwa osiem trzy jeden pięć zero pięć dwa osiem trzy jeden pięć zero pięć.